Cześć, witam Was w czwartek. Słuchajcie, ja dzisiaj dużo, dużo później, ponieważ dziś dzień mamy. No i w Świnoujściu byłem od rana, także dopiero wróciłem teraz. Już mam grubo po 14, więc dzisiejszy dzień raczej nie będzie efektywny zbytnio. Także zabieram się od czego? Od tego, żeby podkręcać te poduchy przynajmniej, zobaczymy jak to wyszło, a później tak myślę, że trochę porządek z drewnem zrobić. Trzeba wyjąć jętki, które są na samym dole tak naprawdę. Także musimy to co nieco tutaj rozpakować, co nieco przełożyć. Może użyję tamte kurde kawałki belek na podkładki jakieś, żeby to powyrównywać, żeby to leżało jak trzeba. Nie wiem, gdzie to poukładać tak naprawdę, ale gdzieś coś trzeba jakoś to bardziej mądrze poukładać, a ewentualnie posprawdzać, czy gdzieś to się nie leży za bardzo wygięte, czy coś. Także taki plan. Dobra, to wskakuję na rusztowanie i rozkręcamy, zobaczymy jak to wyszło. Okej, to co, popuszczamy te szpachty. Na luzaku powychodzą. No już widzę, że kurde deszcz wczoraj zrobił robotę. Trochę wypłukał to. Tu aż odeszła trochę ta deska, nie wiem czemu. Ale wieje dzisiaj, masakra. A jutro ma być jeszcze, jeszcze większy wiatr, czyli... No chodź, chodź, pierdzielony, nie wziąłem nic, żeby pociągnąć. O, idziesz. Jeszcze nie wiem, co będę robił, powiem wam jutro tak naprawdę, bo nie wiem, czy u Sylwka tam jakiegoś w piachu nie będziemy wozić. Może tak się okazać, więc w sumie przy takim wietrze i tak tu na górze mi się nie chce za bardzo, a po drugie i tak te murłaty trzeba będzie przygotowywać, więc to jest druga sprawa, że i tak jak coś to będziemy chyba na dole tworzyć i robić, zaznaczać i takie inne. Pięknie wyszło. Oby tak wszystkie tylko były. To będzie elegancja. No i dobra, mamy to. Niech se dosycha teraz elegancko na wietrze. A ja spadam na dół i zaczynam zaraz maszynę odpalać, tylko sprawdzę oleje, płyny, czy wszystko jest, bo dawno nie zaglądałem. Znaczy dawno, ile z tydzień pewnie, ale lepiej sprawdzić, czy tam jakieś wycieki się nie tworzą. Dobra, to lecę. I słuchajcie, zacząłem od jętek. Przywiozłem tę resztę jętek tutaj, żeby leżały sobie tu z boku. Na razie nie są nam potrzebne. Poprzekładałem tak, żeby to w miarę równo leżało, żeby się nie gięło, nie krzywiło. Tam kolega właśnie jeden mi pisał, żeby w miejscach przekładek to układać. No i tak zaraz trochę porządku z krokwiami trzeba będzie zrobić, tam mi się wydaje.
Jak ty jesteś tu równo. No i jedziemy działać dalej. Tylko sobie bujnę tym sprawdzę, bo ma wiatr. Wiatr, żeby nie było, że to mi na woltaikę by poleciało, nie? O, nic nie ruszy tego, dobra. Chyba że jakiś huragan. No a wtedy to pierwsza odleci woltaika. <laughs> Dobra, jadę. Będziemy ogarniać zaraz te krokwie. A, miałem telefon na ładowarkę wrzucić jeszcze. Okej, jestem przy krokwiach, słuchajcie, tak rozkminiam, że muszę połowę ich wywieźć przynajmniej tam z tyłu poukładać. Tam mam w miarę trochę miejsca, będzie można w miarę równo to poukładać. No bo nie widzę zbytnio inaczej wyjścia z tej sytuacji, bo tu nie będę miał miejsca tyle, żeby tego trzymać. I w ogóle, więc trzeba z tym mały porządek zrobić chyba będzie. Jakoś na styki tu przechodzę, powiem wam. Chyba damy radę. Szału nie ma, ale jakoś przejeżdżamy. No będziesz trochę ich przewieźć. Wiadomo, że tu będzie mi wygodniej wszystko zacinać, ale i tak będzie trzeba podawać później z tamtej strony, więc będę robił trochę tu, trochę tu. Okej, staram się równo poukładać, żeby to po ułożeniu było równiuśko. No i tak jak teraz będzie. Także tak zostawiamy i będziemy mogli teraz przekładki sobie dawać równiuśko na następne. Wiemy, że to będzie leżało jak trzeba, bo to trochę pewnie poleży tutaj, znając życie. Nie wiem, ile mi to z tym zejdzie, ale trochę pewnie poleży. Dobra, to jedziemy po następne. To bierzemy następną. I dobra, tu sobie przekładeczki z tych dużych popodkładam. Jedna pójdzie tu, 4 sztuki takie mi potrzebne. I zobaczymy, co dalej, bo nie wiem, tam jest chyba już płatwie będą odkryte, ale wydaje mi się, że będziemy musieli tam przeciąć taśmę, bo płatwie z murlotami są chyba razem sklejone, więc trzeba to będzie coś z tym pomyśleć. Tu jedna, tu jedna. Każdą podkładką jak damy, to będzie git. Dobra, słuchajcie, odłożyłem sobie te dwa lepsze słupy, które tutaj są. I do tego jeden kawałek tutaj na słup idzie z tej płatwi. O kurde, gdzie lecisz? A reszta, czyli ten, raz, dwa, trzy, cztery, tamten słup, ten słup i ten kawałek płatwi wraca na tartak. Także tam zaraz gdzieś to odstawię, żeby to sobie na równym leżało. I tylko muszę tą jeszcze gdzieś odrzucić na bok.
O kurde, to już nie jest taka lekka, ale i tak wam powiem, że kurde, gdzieś to musiało sobie przeschnąć trochę. No równa będzie, nie? Ta, nie ma co się tu doszukiwać, nie wiadomo jakich równości i tak. Także tą bym wziął sobie. Chyba pojadę z tym kursem, załaduję to wszystko i sobie zawiozę to gdzieś tam z tyłu na palecie poskładam po prostu, niech se to leży. No i jeszcze deska tutaj też jest, to nie ma sensu jechać teraz, bo od razu deskę kalanicową byśmy też zabrali stąd, więc chyba ogarniemy pierw płatwie. Dobra, to ta wróci tutaj. O, i ten cały komplet zabieramy na widły. Razem z tymi dwoma słupami. I chyba tu gdzieś to ułożę i będzie git. Powiem wam, że jestem miło zaskoczony wagą tych belek, bo po tym jak nosiłem te belki stropowe, to powiem wam, że spodziewałem się, że to będzie ja pierdzielę, masakra. A nie jest źle, naprawdę nie jest źle, także nie wiem, czy zdążyły one sobie poschnąć trochę. Jeśli jako poschnięte są tak w miarę proste, no to naprawdę jest git. Kurde, muszę ją rzucić tu na górę jeszcze, żeby w takiej kostce mieć to. O, żona przyjechała, zaraz mi pomoże. <laughs> No właśnie, nie za bardzo chcę. Stój tak, kurde, stój tak. O, i... O, właśnie o to chodziło. Tu mam misję z tymi długimi, muszę tu przekaszać, ale chyba uda mi się przejść. Tak na styk, trochę nieciekawie <laughs> to wychodzi. Bo nic nie poleciało nic teraz, kurde. No dobra, trochę do przodu jeszcze. Aby przejść przez ten krzak, to już się ustawię, nie? O, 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 uwaga na szczyty. Dobra, mamy to chyba. Dobra, jedziemy jakoś. Przy samej ścianie naprawdę i w samym płocie. Dobra, jesteśmy chyba. Udało się, to jadę tam poukładać to. Jedna z desek kalenicowych trochę jest łukowata. Prawdopodobnie ona pójdzie na garaż. Więc wezmę je trochę zepnę. Niech se razem tutaj siedzą. Bo trochę pewnie posiedzą, więc żeby już bardziej się nie gięły. Po skosie położę ten jeden, te słupy na to i powinno być w miarę równo. Wiadomo, jak ma się pogiąć, to się i tak pognie, ale zawsze sobie z deski kalenicowej mogę trochę zebrać w razie czego. Tu na dachu. O kurde, bądź pan mądry. I to ściśnie porządnie.
Kurde. W miarę giętka, to myślałem, że to nie będzie się poddawać czy coś, a to bez problemu. I niech se razem spięte leżą. Środkiem się raczej nie wybałuszą. Dobra, dzwonię do tego Sylwka, bo miałem zadzwonić. To niech tak leży, tu drugą położę tą i tak niech ten zestawik se na razie leży tutaj. O. Okej, słuchajcie, jadę jednak z Sylwkiem, jedziemy coś tam podziałać, trochę zobaczyć, czy możemy sobie trochę piachu wykopać. Za zgodą właściciela, także spoko. I lecimy, zobaczymy, co nam się uda. Jeśli fajnie to będzie szło, no to jutro będziemy trochę z rana kopać, także do 12 prawdopodobnie mnie nie będzie na chałupie, tylko będziemy działać tutaj. Zobaczymy, tam już goni mnie, zaraz będzie mnie wyprzedzał, tylko nie ma którędy w sumie. Także lecimy. Niedaleko tu jest, myślę, że 5 minut na miejscu powinienem być. Okej, słuchajcie, stąd na razie będę ładował Sylwkowi, a zaraz tu odsłonię trochę tej darniny, bo tu jak widzicie było wykopywane już wcześniej kiedyś. Także będziemy tutaj wykopywać to i jak Sylwek pojedzie z transportem, to ja po prostu tu odsłonię jakiś kawałek, tam w te dziury, bo tak tu powykopywane jest nie wiadomo jak. W te dziury to po prostu poodsłaniam i żebyśmy mogli sobie to odkryć i powoli ściągać. Okej, transport próbny pojechał. Właśnie spojrzę na zegarek. Ile z tym zejdzie? 17:54. Ja tu trochę zrobię tego, takiej odkryweczki, bo za głęboko też nie ma co wybierać, żeby gliny żadnej nie ciągnąć tam. Tylko żeby ten sam ładny piaseczek tak naprawdę, więc trochę się cofnę. I tak powoli, powoli, powoli coś tu poodkrywam. No i taka dzisiaj misja się trafiła, no i z dużym prawdopodobieństwem jest to, że jutro od rana też tutaj będę działał, a później to zobaczymy, coś z tymi murłatami trzeba będzie. No co tu, stara drena jakaś szła, czy co? Na to by wychodziło. Na razie tu sobie na bok wszystko dam, żeby tamten dół to zarzucić, żeby nie robić bałaganów zbytnio. No i tą organiczną warstwę całą ściągnąć. Taki plan na teraz.
Okej, Sylwek już pojechał z drugim kursem. Ja tu wybieram sobie taką kupeczkę sobie robię. Trzeba uważać, bo gdzieniegdzie jest tak, że na przykład jest piaseczek, fajny piaseczek, a po chwili się na przykład zdarzy, że zaraz w momencie wchodzi glina, więc trzeba mniej więcej zwracać uwagę na to, co tutaj jest, żeby tej gliny po prostu nie podbierać, nie? U mnie też tam jak ten zasyp miałem, co mi przywozili ze żwirowni, to też gdzieniegdzie się trafił jakaś kuleczka tam gliny, ale to się wywalało, wiadomo, nie? Tu widzę, że na razie jest spoko, fajny piaseczek, elegancki. Można wykopywać stąd teraz, to naprawdę tu w miarę dobrym miejscu stoję i tak będę po prostu to podbierał. Do ładowania tak naprawdę też by było już dobrze, więc też tu nie mam tutaj co jest. Nie, to glina nie jest, to jest... No ale taki już za głęboko już chyba, już głębiej nie ma co jechać z tym. No i dobra, jest Sylwek, ładujemy ostatnim i spadamy, także taki dzień na przetarcie. Jutro już na 100% będę tutaj od rana. Będziemy to sypać, oni będą wozić. Na dwa traktory jutro będzie lecieć, także myślę, że będzie ok.